Cześć! Słuchajcie, dzisiaj mam dla Was coś nowego, tym razem znowu unboxing, z tego względu, że zakupiłem sobie głowicę do aparatu. Przyznam szczerze, research robiłem ogromny i padło na głowicę Manfrotto mvh502ah. Zaczynajmy. Słuchajcie, tak wygląda pudełko od tej głowicy. Dla tych z Was, którzy znają firmę Manfrotto, pewno nie muszę przedstawiać. Natomiast dla całej reszty powiem Wam tylko tyle, że jest to włoska firma, która robi najlepszej jakości trójnogi, wszelkiego rodzaju statywy, slidery, no i oczywiście głowice do aparatów. Jedyny z nią problem jest taki, że jest dosyć droga, no ale koniec końców za jakość się płaci. Oczywiście ten karton troszeczkę nam daje wielką nadzieję, jak ogromne jest to urządzenie. Natomiast jak się je podniesie, to wcale takie ciężkie nie jest. Aż nie widać mnie za tego pudełka, no ale zaglądamy. I co tu na nas czeka? Na początek instrukcja. O! Instrukcja, która delikatnie sugeruje, że powinniśmy chyba tak ją czytać. Bardzo zainteresowani tym, co w środku znajdziemy. Mniejsza o to. Druga rzecz, którą znajdziemy, to rączka, którą będziemy obsługiwać. Nie wiem, czy to tak powinno latać. O, to ta góra. Niemniej, to jest rączka, którą będziemy obsługiwać nasze urządzenie. No i co dalej? I dalej już tylko nasza głowica. No a w środku pustka albo pudełko na kieliszki, nie wiem. O, tak to wygląda. Dobra, słuchajcie. Najważniejsze jest jednak to, czyli sama głowica. Oczywiście jak się weźmie ją samą do ręki, to czuć troszeczkę ten ciężar. Jest to te 1,5 kilograma. Fajnie, super. Z boku tej głowicy znajdują się takie oto miejsca, jak widzicie. O, i w tych miejscach możemy podłączyć inne akcesoria Manfrotto po to, aby ten zestaw rozbudowywać. Następna ważna sprawa to to, że można ją kupić w kilku wersjach, a raczej dwóch. Jedna ta wersja ma taką półkulę tutaj i służy do tego, aby ją montować na trójnogach, które mają takie właśnie wejście na taką głowicę kulową, dzięki czemu będzie ją łatwiej stabilizować. Ja z rozmysłem kupiłem taką, z taką płaską bazą, po to, aby docelowo montować ją na sliderze. Po to, żeby w kolejnych moich filmach, gdzie pokazuję jakiś laptopik czy coś, zrobić takie bardzo fajne, płynne ruchy, gdzie cały czas patrzymy sobie na laptopa, gdzieś cały czas aparat porusza się z boku na bok.
Kolejną sprawą jest to, żeby ten ruch taki ciekawy wykonać, potrzeba tego, co tutaj jest na dole. To, co jest na dole, to się nazywa Fluid Drag System, który pozwala nam, to pokrętło pozwala nam dostosować, z jakim oporem będzie się ta głowica obracała, jak będziemy ją próbowali przesunąć, gdy zamontujemy ją właśnie na przykład na sliderze. Dzięki czemu będzie dużo łatwiej nam wykonać taki płynny ruch, bez jakiegoś tam drgania, bez jakiegoś tam szarpania czy czegokolwiek, czego generalnie w tańszych rozwiązaniach tego typu nie znajdziemy. Kolejną sprawą jest to, że ta oczywiście głowica nie pochyla się tylko na boki. Tutaj widzicie kolejne dwa pokrętła, które służą nam do tego, aby tą głowicę poluźnić i aby się przesuwała nam również w tą stronę, tak? Widzicie, będziemy mogli robić ruchy góra-dół. Z drugiej strony jest oczywiście mechanizm do blokowania. Odpowiednio taki sam mechanizm jest również tutaj z przodu, aby blokować ten ruch na boki. Ale zwróćcie uwagę, że jak go ściągnę w dół, o, tu może będzie lepiej widać, i puszczę, to ona wraca do pionu. To jest pomyślane w kontekście cięższych kamer, gdzie cięższa kamera, jakbyśmy zostawili, zapomnieli o tym zablokowaniu sobie tego ruchu góra-dół, to ona po prostu może upaść. Z drugiej strony jest to jedyny minus według mnie tej głowicy, no bo nie ma, pomijając to, że możemy sobie tutaj to ograniczyć, jak mocno to stawia opór, to nie da się go tak w praktyce całkiem wyłączyć, czyli on zawsze będzie wracał, co powoduje, że przy lżejszych kamerach, na przykład takich bezlusterkowcach, to może być troszeczkę uciążliwe, no ale to się sprawdzi w praniu. Spróbujemy sobie wsadzić tą głowicę na slider, zobaczymy, jak sobie radzi. Slider zresztą też polecam, nie wiem, czy kojarzycie, co to jest za slider. Jeśli nie, to polska firma Photon wyprodukowała coś takiego, co nazywa się Kameleon. Bardzo fajna rzecz. I na pewno konkurencja dla tego, co na przykład robi Manfrotto. Tak jak widzicie teraz, poruszając tym pokrętłem z lewej strony, mogę troszeczkę zwolnić to, w jaki sposób działa ten mechanizm. Widzicie, bardzo lekko chodzi, a wraca do pionu, jak się puści go. Jak go troszeczkę przykręcę, to głowica będzie zostawać troszeczkę bardziej w tym miejscu niż chcę. A jak ją przesunę do dołu i puszczę, to bardzo powolnym ruchem fajnie wraca do pionu. Z drugiej strony na dole pokrętło pozwala nam, tak jak wcześniej powiedziałem, zmienić to, z jaką lekkością porusza się na boki, ale tak, żeby idealnie złapać ten ruch kamerą. Ok, słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o głowicę Manfrotto, natomiast mam nadzieję, że fajnie, że zrobiłem taki film, bo niestety nie można obejrzeć innych filmów na YouTubie o tym urządzonku. I wybaczcie, jeśli nie wspomniałem o tym, jeśli coś dla Was jest jeszcze istotne odnośnie tej głowicy, bo tak jak wspomniałem, jest to unboxing, pierwsze wrażenia. Ja też tą głowicę widzę w sumie pierwszy raz na oczy, ledwo co ją odpakowaliśmy w sumie razem.
Więc jeśli mielibyście jakieś pytania, chcieli się dowiedzieć czegoś więcej, jeśli myślicie o zakupie czegoś takiego, to oczywiście zostawcie komentarz poniżej, ja postaram Wam się odpowiedzieć na wszelkie pytania oraz spróbuję teraz zrobić kilka ujęć z tego urządzenia, żebyście zobaczyli, jak płynne są ujęcia z wykorzystaniem slidera Kameleona i Manfrotto 502AH. Jeśli podobał Wam się ten film, a jeśli jeszcze nie subskrybowaliście mojego kanału, to bardzo Was zachęcam do tego, żeby to zrobić. No oczywiście dzięki za poświęcony czas i do następnego razu.